Witam Was, moi kochani, na kanale Żyj Każdą Chwilą. Dzisiaj będziemy robić smaczne ciasto, można przygotować na święta, idą święta, więc pokażę kilka takich deserów i ciast, które naprawdę będą smaczne. Na samym początku też chciałam Wam podziękować za subskrypcję, za łapki w górę, ale też przy każdym nowym filmiku, jeżeli Wam się podoba, łapka w górę, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie, please subscribe my channel if you like. Potrzebujemy 1000. Ok, robimy sernik czekoladowy z truskawkami. Ja pewne produkty już sobie przygotowałam, ponieważ mówię, już jest późna godzina, już jest druga godzina i będę potrzebowała piekarnik do kurczaka. W związku z tym od razu z grubej rury. Potrzebujemy do sernika czekoladowego z truskawkami na spód 150 g herbatników, 40 g masła, na masę serową twaróg mielony kilogram, 100 g masła, 80, tak 90 g cukru trzcinowego lub drobnego, 5 jajek, 2 łyżki mąki, 100 g gorzkiej czekolady, 100 g mlecznej czekolady i do tego mamy jeszcze tak z 200 g mrożonych truskawek. I teraz tak, spód bardzo szybki. Kruszycie ciasteczka i roztapiacie z ciepłym masłem i mielicie to albo ręcznie, albo na malakserze, żeby taki był, wiecie, gładziutki taki spodzik. No i wykładacie tortownicę papierem do pieczenia, kładziecie na spód i schłodźcie do lodówki. Teraz następny etap, ja już sobie to przygotowałam wszystko, bo troszkę to zleciało przy tej roztopieniu kąpieli wodnej. Masa serowa, czekolada gorzka i mleczna. Rozdrabniacie sobie na mniejsze kawałki. Do tego dodajecie masło i roztapiacie to w kąpieli wodnej, ciepłej wodnej kąpieli. I już tutaj, jak widzicie, mam już gotowe te czekoladki. I teraz będziemy to miksować z cukrem. Więc dodajemy 90 g cukru. 3. Dlatego, że mamy tutaj gorzką czekoladę. Jeżeli chcecie, możecie dodać trochę więcej, ale już wystarczy 90 gram cukru. Dobra, 100 gram cukru. Tak myślę, że ta gorzka czekolada, wiecie, tutaj zbalansuje mi ogólnie ten smak. No i teraz będziemy miksować. I miksujemy.
Teraz dodajemy 2 łyżki mąki. Okay. 2 łyżki mąki i król na masę, na bicepsy, dla strongmanów, na gym. I dokładamy tego twarożka. Udało mi się dostać w polskim sklepie i tak się, wiecie co, zastanawiam, że chyba te kubeczki zacznę zbierać, bo one są dosyć wielkie, a dużo rzeczy Monisia przechowuje we foliach, więc fajna inicjatywa wymyć, przyda się. I teraz będziemy miksować i na końcu będziemy na małych obrotach miksować i dodawać na końcu jajka. W międzyczasie nagrzejcie sobie piekarnik na 180 stopni. Później Wam powiem resztę. Miksujemy. Dawaj, staruszku, dasz radę. Niełatwe wyzwanie teraz mam. Strzela, bombarduje, ale musi dać radę. O, ja to kurczę, strzelam, bombarduję. No nic, musi dać radę robot. Staruszku, dasz radę. Damy radę? Tak, damy radę. To wszystko, wiecie, musimy dobrze zmiksować razem. O. Powiem Wam szczerze, że bez tego robota to wiem. Kupię sobie normalnie fartuszek. Powiem Wam szczerze, że nie mam, nigdy nie używałam fartuszka, ale zacznę używać. Muszę sobie taki lajknąć. Nie wola. Wiecie co? Muszę koniecznie spróbować. Jest git. Jest wystarczająco słodki. I teraz dodajemy jajeczka.
I będziemy z powrotem. O, usterka, wiecie, nie zauważyłam, że jest, nie wiem, wiecie co? Nie dojrzałam. Kawałek skorupki. Ja sobie tą skorupkę, jak się zdarza się nawet najlepszemu, to mi się wydaje, kucharzowi, ale widziałam skorupkę, w związku z tym chyba ją wyjęłam, mam nadzieję, że ją wyjęłam. Ok. Usterka. Wszystko wiecie, nie miksujemy. Dokładnie, musimy to wszystko, wiecie, te wszystkie składniki muszą się połączyć. No i będzie ciacho. Wiecie. O kurde, teraz bombarduję. O, znalazłam skorupkę. Wiecie co? Wszystko normalnie jest w kremie. Ja też. Ja też. Mamy to. Mamy to. Jest jaka rozpierducha. Wszędzie jest popryskane, ale najważniejsze, żeby było pysznie. Dobra, moi kochani, voilà, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Trzeba nastawić piekarniczek na 180 stopni. I teraz tak, będą dwie zasady. Two rules. Pamiętajcie, you remember. Recipe. My chocolate. Recipe. Recept. Powtarzam się już trzeci raz. Recept. Cheesecake will be under short video. Will be link and will be long video. Will be everything. Don't forget. Więc pamiętajcie. W krótkim będzie shorcie wszystko, bo teraz ten serniczek pójdzie sobie. Na 180 stopni będziemy piec 10 minut. Pamiętajcie. A następnie zmniejszamy do temperatury 130 i pieczemy 50 minut.
Więc ja już nastawiam na 180 stopni. Szykuję już piekarnik. Ok. Tadam, tadam, tadam. Tadam, tadam, tadam. Pamiętajcie, 180 stopni na 10 minut i później zmniejszamy do 130 i 50 minut. Ale rozpierducha, powiem Wam szczerze, niezła. Naprawdę rozpierducha. Więc tak wygląda masa czekoladowa, na nasz sernik czekoladowy, voilà. I teraz pokażę Wam spód. Już mam spodzik gotowy, voilà. Tu już mamy spód. I będziemy teraz wykładać. Ja się wiecie co? Wszystko, normalnie wszystko jest w serze. Wszystko. Wszystko. Jak Monisia robi, to się. Ważne, żeby było smacznie. Dobra. I wlewamy ten spód tutaj. Co? Tutaj trochę będzie musiało. Robot nie podołał, więc ja tutaj tylko troszkę ogarnę. Ok. I zaraz Wam pokażę, jak to przepysznie wygląda. Myślę, kurde, zmieści. Nie no, zmieszczę. O, ale będzie. Yummy, yummy. Cyk, cyk, cyk. No wszystko, nic nie marnujemy. Ok. Tortownica tak 23 cm. Jeżeli włożycie do troszkę większej, to się też nic nie dzieje. No i teraz będziemy tylko to wyrównywać. Będziemy to wyrównywać. Ok. Tak. Nałożymy zamrożone truskawki. No i będzie ciacho na dzisiaj i na jutro. Wczoraj zrobiłam, wiecie co, chlebek bananowy. Zniknął. Nie ma. Wczoraj chłopaki prawie zjedli wszystko. I się uratował się jeden kawałeczek. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Proszę bardzo. Tak to wygląda. I teraz będziemy nakładać truskawki. Tak. Voilà. Voilà. I proszę bardzo. Mamy Możemy sobie jeszcze jedną dołożyć, a co tam? I tak, moi kochani. I teraz nasz ciasto idzie do piekarnika. Pamiętajcie, będzie wszystko napisane. 180 stopni na 10 minut i później zmniejszamy do 130, musicie sobie nastawić i 50 minut, więc papa placuszku, po serniczku, ojej, jaki ciężki. No i wylądował, jak widzicie. Voilà. Mamy tutaj w piekarniku, pamiętajcie, 10 minut, ustawcie sobie timer, więc trzymajcie się ciepło, będzie w szorcie wszystko podane. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Miłego dnia. Czekajcie.